Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Herbatki z Bekonem na kanale Urban w Londynie, gdzie fakty mieszają się z ironią, a zdrowy rozsądek z politowaniem. Dziś temat naprawdę wyjątkowy. Weźmiemy pod lupę naród, który wynalazł silnik parowy, telefon, internet, piłkę nożną i sztukę robienia absolutnie niczego. Tak, moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy o Brytyjczykach. Tych samych Brytyjczykach, którzy przez wieki budowali potęgę imperium cudzymi rękami, a dziś nie potrafią złożyć C V bez pomocy doradcy zawodowego i dwóch kubków Earl Grey. O narodzie, który kiedyś rządził jedną czwartą świata, a dziś ledwo ogarnia, jak działają nowe nakrętki od Coca-Coli.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Bo widzicie, jest coś wyjątkowego w sporej części społeczeństwa, które z dumą nosi Union Jacka na klacie, a jednocześnie z niebywałym zaangażowaniem unika jakiejkolwiek użyteczności społecznej. Zanurzmy się więc w fascynującą historię imperialnego nieróbstwa, współczesnych benefitowych strategii przetrwania i tej cudownej, wręcz narodowej umiejętności robienia wszystkiego, byle się nie przepracować. Więc jeśli liczyliście na subtelny, wyważony odcinek, to nie jest ten dzień. Subskrybujcie ten kanał, bo do stu tysięcy już nie jest daleko. Zaparzcie sobie herbatkę i sprawdźcie, czy wasz benefit już wpłynął na konto. Zaczynamy. Zacznijmy od tego, że nie zawsze Brytyjczycy byli aż tak leniwi, jak są teraz. Nie, nie, nie. Oni po prostu od zawsze mieli kogoś, kto odwalał za nich brudną robotę. Bo po co się przemęczać, skoro można kogoś do tego zatrudnić? Albo najlepiej zmusić. Od wieków mieli w tym niezłe doświadczenie. Zaczęli od własnych obywateli, następnie podbijali kolejne kraje, stawiali plantacje, kopalnie, fabryki, a potem? Potem siedzieli z nogami na stole, patrząc, jak inni za nich zadalają. Tak powstało Imperium Brytyjskie, czyli szkoła cwaniactwa, a gdyby cwaniactwo było dyscypliną olimpijską, Brytyjczycy mieliby szansę na złoto już od siedemnastego wieku. Indie? Panowie, my tu tylko zarządzamy, a wy zadalacie w polu. Afryka? Wydobywać złoto, diamenty i inne cenne pierdoły? O nie, to zdecydowanie nie dla nas. To robota dla tubylców. Karaiby? Hmm, rum, cukier, bawełna. Panie, toż to niewolnicy mogą robić. My się nie będziemy przemęczać w tym klimacie. I tak przez setki lat nauczyli się jednej rzeczy. Ciężka praca jest dla frajerów. Bo skoro raz udało się zbudować imperium na cudzym wysiłku, to dlaczego nie spróbować tej sztuczki ponownie? Tylko w nowej odsłonie.
Oh la la! Oh, King in the castle, king in the castle. I have a chair, I have a chair.
Oh, go do this, go do this. King in the castle.
Kolonie się skończyły, ale stara szkoła została, a z nią nadszedł dwudziesty wiek. Imperium zaczęło się sypać, kolonie się wyzwalały, darmowa siła robocza się kończyła. I co teraz? Czy Brytyjczycy nagle wzięli się do roboty? <laughs> Dobry żart. No oczywiście, że nie. Zrobili to, co zawsze robią najlepiej. Znaleźli nową metodę na życie bez wysiłku. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych otworzyli granice dla imigrantów, chociaż w dzisiejszych czasach bardziej pasuje słowo inżynierów i lekarzy. I skoro nie mogli mieć już Hindusów i Jamajczyków na plantacjach, to sprowadzili ich do siebie, do Wielkiej Brytanii. Niech prowadzą sklepy, jeżdżą autobusami, sprzątają ulice, budują domy i pracują jako personel w szpitalach. Niech nam odbudują państwo po wojnie. Zadamski. Sprytnie sobie to wymyślili, nie? I tak oto Brytyjczycy nadal nie musieli się przemęczać, bo znowu znaleźli kogoś, kto zrobi to za nich.
Przyszłem wcześniej, gdyż nie miałem co robić.
Stasiu, no chodź.
Dobra, historia historią, ale przejdźmy do tego, co nas najbardziej interesuje. Bo dzisiejsza Wielka Brytania to już nie imperium. Z Great Britain robi się powoli Little Britain. Nie ma kolonii, nie ma wielkich fabryk, nie ma nawet przemysłu. Ale jedno pozostało niezmienne. Genialna umiejętność życia na cudzy koszt. I tu w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku wchodzą benefity. Całe na biało, jak Peszko w meczu z Japonią. Brytyjski system socjalny to jest prawdziwe arcydzieło. Tak dobrze pomyślany, że w sumie nikt normalny nie chciałby z niego rezygnować. Nie musisz pracować, nie musisz się stresować, wystarczy, że potrafisz dobrze wypełnić formularz i powiedzieć w urzędzie odpowiednie magiczne słowa.
Angelus Merkel!
Jak wygląda życie na benefitach? Nie to, żebym był beneficiarzem, chociaż może teraz tak wyglądam, ale pogadałem z kim trzeba i jestem w stanie zrobić małą symulację. Obudźmy się w typowy poniedziałek Brytyjczyka na zasiłku. Dziesiąta rano, leniwe przeciągnięcie się w łóżku, nie ma co wstawać za wcześnie, przecież do roboty nie trzeba dzisiaj iść. Jedenasta, kawa, papieros na zasiłkowym balkonie albo tarasie. Może coś by ogarnąć, ale może nie dzisiaj, bo jest ciężki dzień, bo w planach jest oglądanie Netflixa. Trzynasta zero zero, bierzemy telefon do ręki, zamawiamy Ubera, najlepiej w komforcie. Szybka wizyta w lokalnym job center, ale spokojnie, nie po to, żeby znaleźć pracę, tylko po to, żeby zgłosić, że bardzo się staram, ale niestety nikt mnie nie chce zatrudnić, bo kryzys, bo stres, bo problemy psychiczne. A wiadomo, jak w U K powiesz mental health issues, to nikt nawet cię palcem nie tknie. O czternastej wizyta w pubie, przecież nie można całego dnia siedzieć w domu, no. Kilka herbatek na koszt podatnika brzmi dobrze, czemu nie?
siedemnasta, może jakaś mała drzemka, w końcu jutro też jest dzień. I teraz na koniec najlepsze. Za to wszystko dostaje się wypłatę od państwa nawet tysiąc pięćset funtów miesięcznie. Za nic. I to nie jest żart.
Kasiorę to by każdy chciał brać, a, a robić to... Dupa się poprzewracał ogólnie.
Jeśli weźmiemy pod uwagę mieszkania socjalne, różne dodatki, darmową opiekę zdrowotną i dopłaty, to taki bezrobotny może spokojnie dostać pomiędzy tysiąc pięćset a tysiąc osiemset funtów miesięcznie na rękę. A ktoś, kto tyra na minimalnej krajowej? No cóż, po odjęciu wszystkich podatków zostaje mu może tysiąc trzysta do tysiąca czterysta funtów. No i teraz powiedzcie, po chuj pracować? A jeśli ktoś ma jeszcze kartę przetargową w postaci depresji, to już życiowy level master, bo w tym kraju wystarczy powiedzieć magiczne słowo mental health i jesteś nietykalny. Nie musisz pracować, nie musisz się tłumaczyć, wystarczy czuję się przytłoczony rzeczywistością i dostajesz spokój, benefity i darmową terapię z coachem celebrytą z YouTube'a. I kiedy ten cały system zaczyna się chwiać, a rachunki rosną, ktoś przecież musi to wszystko utrzymać. Ale spokojnie, Brytyjczycy mają jeszcze jednego asa w rękawie. Imigrantów.
Siam biar.
Oczywiście, skoro sami nie chcą pracować, no to ktoś musi. I tu wchodzą cudzoziemcy. Polacy, Litwini, Rumuni, Bułgarzy, Hindusi czy Pakistańczycy. To właśnie oni od lat robią robotę Wielkiej Brytanii. Czarną robotę. Bo przecież ktoś musi sprzątać hotele, budować domy, dostarczać paczki i obsługiwać bary. No, ktoś musi podać tę pintę steli leniwemu Brytyjczykowi siedzącemu na benefitach, prawda? I teraz najlepsze. Ci sami Brytyjczycy, którzy gardzą pracą, bardzo chętnie narzekają na imigrantów.
There are some foreigners that are coming over and taking our jobs, yeah, and not even working. And they're working
Can they take our jobs if they're not working?
because they do it. They do it over. They do it. Simple as that.
Brytyjczycy chcą lepszych warunków, większych zarobków, elastycznych godzin i pracy, która nie jest stresująca. A jak przychodzi co do czego, to się okazuje, że nikt rzekomo zabranej pracy nie chce. No bo praca w magazynie Amazona na przykład, no za ciężko. Sprzątanie hoteli? Fuj, to poniżej mojej godności. Budowa? Nie, no nie po to mama kazała iść mi do podstawówki, żebym teraz z łopatą latał. A może kelnerowanie? No nie, no bez przesady. To nie jest praca dla prawdziwego Brytyjczyka. No i w tym momencie pojawia się imigrant. Ten sam, którego Brytyjczycy nie znoszą i którym straszą w tabloidach. I bierze tę robotę, której nikt inny nie chce. Bo dla niego dziesięć dwanaście funtów za godzinę to lepsze niż słaba pensja w jego kraju. Bo dla niego praca, jakakolwiek by nie była, to sposób na lepsze życie. I wiecie co? Imigranci utrzymują brytyjską gospodarkę przy życiu.
Oczywiście, że tak.
Hipokryzja na najwyższym poziomie. Ci sami Brytyjczycy, którzy nie kiwną palcem, żeby podjąć robotę, są pierwsi do narzekania, że w kraju jest za dużo obcych. Imigranci psują kraj, mówią ci, którzy nie pracują i całe dnie siedzą na benefitach. Przez nich nie ma pracy, krzyczą ci, którzy nawet nie próbują tej pracy szukać. Polacy i Rumuni i inni przejmują ten rynek, a jakby imigrantów nie było, no to kto by ten kraj ogarniał?
Halo, boss? Yeah, Michael, Michael. I have a problem.
A teraz temat rozpalający wszystkie emocje. Brexit, czyli największy strzał w stopę od upadku kolonializmu. Przypomnijmy sobie, jak z nim było. Jednym z głównych haseł kampanii było zatrzymać imigrację, bo podobno obcokrajowcy zalewali rynek pracy i odbierali Brytyjczykom możliwość zarobku. No i co się stało po wyjściu z Unii? Brakuje rąk do pracy w rolnictwie. Brakuje pracowników w transporcie. Brakuje ludzi w budowlance. Brakuje kelnerów, sprzątaczek i kurierów. Ale przecież miało być cudownie. Wywalimy imigrantów i nagle Brytyjczycy ruszą do roboty. Tylko że nie ruszyli. I wtedy rząd musiał na prędce wymyślić program, żeby sprowadzać obcokrajowców do pracy. Bo nagle się okazało, że bez nich ten kraj po prostu nie działa.
Wiedziałem, k***a, wiedziałem, że się pierdoli!
A kiedy już nikt nie chce pracować, każdy ma pretensje i wszyscy wskazują palcem, ktoś powinien w końcu wziąć odpowiedzialność. No właśnie, tylko czy rząd robi cokolwiek poza patrzeniem, jak wszystko się pierdoli? No otóż rząd próbuje coś zrobić, ale jak to łatwo się domyślić, próbuje to słowo klucz. Każdy nowy rząd, nieważne jaki, obiecuje, że zrobi porządek z systemem zasiłków. Tak, te wszystkie wszelkie deklaracje i górnolotne obietnice, no i co?
I chuj.
Zamiast jakiegokolwiek porządku mamy tylko chaotyczne zamieszanie, próby wprowadzania genialnych pomysłów, które często kończą się totalną klapą. Przedstawię Wam kilka genialnych pomysłów rządu. Pierwszy. Zmniejszenie benefitów. Hmm, ludzie się wkurzyli, przecież oni mają prawo do życia. Tak krzyczeli. Nie, nie mają prawa do całego życia na koszt innych. Ale komu to tłumaczyć? Więc pomysł został odrzucony, bo zrobiłby z rządu no, największych wrogów ludu w historii. Dwa. Zmuszenie do pracy. Brzmi sensownie, prawda? Ale to nieludzkie przecież. No jak można zmusić kogoś do pracy? W końcu w tak liberalnym społeczeństwie nie można przecież narzucać obowiązków.
Nawet jeśli ci ludzie z uporem maniaka decydują się żyć na zasiłkach, w ten sposób temat pracy stał się tematem tabu. Po trzecie, kontrola wydatków na zasiłki. <laughs> No dobre sobie. Czy to naprawdę ktoś potraktował poważnie? Przecież w tym kraju nikt nie zna słowa cięcia. Naprawdę. To brzmi jak przekleństwo, które nie może paść z ust żadnego polityka. Jeśli zaczynają rozmawiać o obniżeniu kosztów systemu, to natychmiast pojawiają się wzburzeni obywatele, protesty, listy, petycje i, i chuj wie co jeszcze. Więc pomysł ląduje w koszu szybciej niż dokumenty na biurku urzędnika w piątek o piętnastej pięćdziesiąt dziewięć. A co mamy teraz? System zasiłków rośnie w zastraszającym tempie. Na dziś to kosztuje już ponad sześćdziesiąt pięć miliardów funtów rocznie, ale prognozy mówią, że do końca tej dekady ma to wzrosnąć do stu miliardów. I co robi rząd? Podnosi podatki tym, którzy jeszcze mają ochotę pracować, bo, bo przecież ktoś musi zapłacić za tę całą karuzelę socjalu, prawda? A Brytyjczycy siedzą, piją herbatkę, czekają, aż za nich wszystko załatwi rząd. I tak to wygląda. Kolejny rok, kolejne wybory, a system zasiłków rośnie jak na drożdżach.
To jest dramat, kurwa. To jest dramat.
Ale może wcale nie chodzi o system, o benefity, o rząd czy o imigrantów. Może najważniejsze pytanie brzmi, czy Brytyjczycy w ogóle jeszcze chcą pracować? Słuchajcie, na papierze wygląda to całkiem nieźle. Oficjalne bezrobocie Wielkiej Brytanii jest stosunkowo niskie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym wyniosło około cztery procent. Ale to tylko część prawdy, bo jest jeszcze druga grupa, tak zwani nieaktywni zawodowo, czyli ludzie w wieku produkcyjnym, którzy mogliby pracować, ale z różnych powodów jakoś tego nie robią. I teraz uwaga, w Wielkiej Brytanii takich osób jest dziewięć i pół miliona. Tak, dobrze słyszycie, dziewięć i pół miliona Brytyjczyków z paszportem, którzy nie pracują, chociaż nie są emerytami, ani studentami, ani nawet oficjalnie bezrobotnymi. To znaczy co? Magicznie wyparowali, a może zostali zjedzeni przez imigrantów z Afryki? Nie, po prostu znaleźli sobie inne sposoby na życie.
They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, they're eating the pets.
Zastanówmy się, czy Brytyjczycy w ogóle mają motywację, żeby ruszyć dupsko do roboty. Z jednej strony nie chce im się robić gówna za minimalną stawkę, bo przecież są dumnymi Brytyjczykami i nie będą tyrać za grosze. Z drugiej strony nie są też na tyle ambitni, żeby zdobyć jakieś konkretne umiejętności i faktycznie zrobić coś więcej. I teraz dochodzimy do najbardziej bolesnej myśli. Może to my, pracujący, jesteśmy frajerami? Kto ma lepszą strategię? Ten, kto pracuje, czy ten, kto znalazł sposób, żeby nie musieć pracować?
Bo wiecie, jak mówią ci z kansilowych osiedli. Nieważne, ile zarabiasz, ważne, ile dostajesz za darmo.
Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się, zarobiony jest.
I tak oto Brytyjczycy udowodnili, że praca nie jest dla każdego. Bo ci dumni, wiecznie oburzeni, herbatą popijający patriotyzm Brytyjczycy, ci, którzy przez dekadę z pogardą patrzyli na imigrantów, budowali mit własnej wielkości i narodowej dumy, stają się powoli obywatelami drugiej, a nawet i trzeciej kategorii. Gorsi od Polaków, gorsi od Pakistańczyków, gorsi od Hindusów, którzy na ten moment posiadają więcej nieruchomości w Londynie niż wielcy Brytyjczycy. Ale nie dlatego, że ktoś ich wypchnął, o nie. To oni sami z własnej woli odłączyli się od rzeczywistości. Wylogowali się z rynku pracy, ambicji i jakiegokolwiek wkładu w rozwój państwa. I co niektórzy mają jeszcze czelność krzyczeć.
We want our country back now! We want our country back now! We want our country back now!
I teraz siedzą z parującą herbatką, pretensją do całego świata, że kiedyś to było lepiej. Tylko że kiedyś to trzeba było jeszcze coś robić. I, i tacy oni byli. A teraz państwo nie ma z nich żadnego pożytku. Zero. Znikoma wartość użytkowa. Jak, jak taka przyprawa, której nikt nie używa, a stoi w szafce, bo, bo może kiedyś się przyda. A tymczasem ci, których tak bardzo nie chcieli, imigranci, obcy, ci, co zabierają pracę, prowadzą tutaj firmy, ratują szpitale, wożą towary, uczą dzieci czy budują domy. To właśnie imigranci, a w nich my, Polacy, budują ten kraj. To właśnie my, imigranci, utrzymujemy system, który pozwala Brytyjczykom żyć w iluzji, że jeszcze coś znaczą. I wiecie co? Może niech tak nawet zostanie. Może rzeczywiście najlepsze, co mogą zrobić ci niektórzy Brytyjczycy, to po prostu zejść nam z drogi. Bo jak się nie chce pracować, nie chce się uczyć i nie chce się zmieniać, to chociaż niech się kurwa nie przeszkadza tym, którzy to robią. Bo z flagi Brexitu i z napisem na koszulce oddajcie nam nasz kraj z powrotem jeszcze nikt nie zbudował przyszłości. A ci, co żyją z benefitów, z czasem sami staną się beneficjentami własnej bezczynności. Tylko że nie tych pieniędzy, co trzeba. Bo dzisiaj to właśnie ci obcy zaczynają tworzyć nowy Londyn i nową Wielką Brytanię. A ci, którzy uważają się za jej właścicieli, powoli zostają tylko widzami we własnym domu. I to z własnego wyboru. I tym smutnym, zasłużonym i nawet bym powiedział pięknym przesłaniem zostawiam was na dziś. Subskrybujcie, lajkujcie, dajcie mi znać w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w kolejnej herbatce z bekonem. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.